Nie możesz się uratować i jednocześnie z nami walczyć. Właśnie, masz przyjebane. No dalej, kurwa, dawaj. Ale jesteście w to zajebiści. <laughs> No dobra. Ej, mój tata zabił większość z was na moim świecie, a twój rozciągliwy przyjaciel nawet tam nie był. On jest niesamowity. <laughs> Pomocy! Nie chcę nie żyć! Koleś. Zniszczyłeś moment. O, kurde. Ja zawsze tak robię. Zabiją ich za szybko i wtedy jest koniec. Bez tortur, bez krzyków, bez zabawy. Do bani. Engstrom! Jesteś martwy! O, biedny Angstrom. <laughs> Ty naprawdę myślisz, że się przede mną schowasz? Mój Boże. Zobacz na siebie. Żałosne. Przez ciebie się czuję źle. Ale ci coś powiem. Chłopca zabije szybciutko. To będzie zabawne. Zamordowałem własnego ojca. Naprawdę myślisz, że mnie pokonasz? Okej, przyznam. Jesteś silniejszy niż myślałem. Ej, radzisz sobie z nimi? Spieprzaj. Poradzę sobie. Przekleństwa nie czynią cię fajniejszy.
A, jesteśmy czadowi. Co teraz? A, a co jeśli nie? Przez twój głupi plan większość z nas nie żyje. Kogo to obchodzi? Byli słabi. I tak chciałem sam ich zamordować. No dalej, umowa była taka, że my ci pomożemy, a ty nam pomożesz przenieść mnóstwo innych wymiarów. I wszyscy mieliśmy taki sam układ, koleś. Ja przyszedłem tu po mamę i ją zabrać ze sobą. O, ktoś tu tęskni za mamą. O. Jesteśmy tacy sami. Jestem pewien, że nie tylko ja. Tęsknię za Williamem. No i co? To nie ma sensu, jak jesteśmy martwi. Jezu, jak ja was nienawidzę. Skończyliśmy. Oddaj nam nasze wymiary. Po prostu będziemy go torturować. I ja się dołączę. Jeszcze ja. Kocham ten film. Dzięki. Wydaje mi się, że go nastawiłeś.